Witam wszystkich serdecznie z dziś słonecznej, a jutro podobno burzowej Gdyni. Jak tam u Was przymrozki? Bo u mnie słabo to rośnie. Nie przeszkadza całkowicie borówce. Boróweczki to w tym roku to będziemy zrywać chyba wiadrami. Tam wiadro już mam przygotowane. Czeka. Z brzoskwinią nie trafiłem chyba z opryskiem. To jest obraz nędzy i rozpaczy. Dzisiaj ją oberwałem z tych liści zarażonych, ale to znowu dostanie ataku. A tak wyglądają pomidorki. Bukszpan się wyprowadził, w to miejsce weszły pomidorki, ale też ten w narożniku to jest kupny, słuchajcie. Te trzy też kupne. Ale idzie to jak... Mm, może w grudniu będą jakieś pomidorki. Za to truskaweczki sobie szaleją. Tu zobaczcie, jaka jest różnica, z drugiej strony wam to pokażę. Zobaczcie te truskawki. To jest ich pierwszy rok owocowania. W zeszłym roku były wsadzone. I te tak samo. Tylko że tu były bukszpany. Także na jesień będę musiał wybrać tutaj tą ziemię, wyczyścić z korzeni. To jest, podejrzewam, jeden sam korzeń wielki, a nie ziemia. I wsadzić je od nowa. Także tak to. Tu boróweczka z innej perspektywy. Ale jeszcze coś wam pokażę. Fasola się wybroniła jako tako, ale też jest ze dwa tygodnie lekko do tyłu. Tu jest wstawione, wsiane dwa następne rzędy fasoli, tak żeby wysypu nie było naraz. A tak wyszły ogóreczki. Mam nadzieję, że mrozów już nie będzie. No i słuchajcie, pietrucha się wreszcie pojawiła. Tu też są jeszcze truskawki. I wyszła pietrucha. Coś niesamowitego.
Jak to topornie idzie wszystko w tym roku, to pogoda nam spłatała takiego figla, że szok. A jagódka kamczacka mimo mrozów już sobie dochodzi, zobaczcie. Także są roślinki, którym mrozy nie przeszkadzają, a są roślinki, no, które naprawdę są. Koperek też w tym roku tragedia. No dobra, to nie przynudzam. Mił-, życzę miłego dnia i do usłyszenia w następnym filmiku.